Gość Radia Raciąż.
Do wysłuchania audycji Gość Radia Raciąż zaprasza Magdalena Grzywacz. Dzień dobry, witamy w Radiu Raciąż. Dziś naszym gościem jest Agnieszka Jóźwiak, dyrektor Szkoły Podstawowej imienia Stanisława Konarskiego w Raciążu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Agnieszko, jesteś dyrektorem tej placówki, najważniejszej placówki oświatowej, jak chodzi o młodsze dzieci, od września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dużo się wydarzyło w związku z tym, ale chciałam cię zapytać o te takie spektakularne rzeczy. Co dla ciebie było najważniejsze?
Yy, tak, jestem dyrektorem od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wydarzyło się wiele bardzo dobrych rzeczy. Ja w tej szkole pracuję trzydzieści lat. I nie pamiętam, żeby tak ogromne zmiany zostały poczynione w samym wizerunkowym takim wyglądzie szkoły. Zmienił się ogromnie teren wokół szkoły. Został zamontowany szlaban, została położona nowa nawierzchnia dojazdowa do szkoły. Otworzyliśmy też furtkę boczną, żeby, był, żeby ułatwić po prostu wejście do szkoły. Ale to również remont łazienek w małej szkole, to była ogromna inwestycja i tutaj ukłony w stronę władz miasta, że się przychyliły do tych remontów. W planach bardzo dużo jeszcze innych inwestycji, ale mogę się pochwalić, że jeszcze w tamtym tygodniu zakupione zostało do szkoły, zakupiony został do szkoły nowy sprzęt grający, który ciągle pożyczaliśmy od Miejskiego Centrum Kultury i Sportu, więc teraz a tak, jak najbardziej, ale to był troszeczkę może kłopot, więc ch- chcemy się stać taką placówką, która będzie samodzielna.
Ale my zawsze pożyczaliśmy z wielką przyjemnością. Niezależna. To prawda, fajnie działacie. Pani dyrektor we wszystkich aspektach idzie do przodu jak burza. I wiem też, że w tej chwili realizujecie projekt Edukacja Włączająca, który no, z jednej strony mocno angażuje i nauczycieli, i dzieci, ale z drugiej strony też chyba wiele wam daje.
E, tak. Zanim przystąpiliśmy do tego projektu, to w ubiegłym roku szkolnym dokonaliśmy diagnozy potrzeb naszych uczniów i stwierdziliśmy, że ten projekt będzie bardzo potrzebny, dlatego że daje nam między innymi dodatkowe zajęcia dla uczniów z, z takimi specjalnymi potrzebami, ale też dla uczniów, którzy nie radzą sobie z taką podstawą programową i później nie mają efektów edukacyjnych. Więc to po pierwsze, że dodatkowe zajęcia i tych zajęć jest bardzo dużo, bo to są między innymi zajęcia specjalistyczne, czyli logopedyczne, czyli zajęcia rewalidacyjne, terapeutyczne, wsparcie pedagogiczne, ale to też są zajęcia wyrównawcze z języka angielskiego, z matematyki, to są zajęcia matematyczno-przyrodnicze, więc tych zajęć jest naprawdę bardzo dużo.
A jak wiele dzieci korzysta z, z tych zajęć?
Projekt ma objąć dwieście czterdzieści uczniów, więc to jest ogromna liczba dzieci, które potrzebują naprawdę wsparcia. Fakt, że angażują bardzo dużo czasu y, dzieciaki, ale to, to wynika też i z tych niestety specyficznych potrzeb. Dodatkowo ten projekt daje dla szkoły bardzo duże korzyści, takie, że możemy zakupić sprzęt. Mamy w projekcie i już zakupiliśmy zresztą doposażenie sali logopedycznej i doposażenie sali przyrodniczej. I tutaj mogę się pochwalić, że już jest zakupiona tablica multimedialna do sali logopedycznej, to, tak, tak samo do sali przyrodniczej. To są nowe komputery w tych salach, to jest doposażenie krzeseł, stolików do sali logopedycznej, ale nie tylko, bo mamy też specjalistyczny sprzęt do zajęć korekcyjno-kompensacyjnych. Mamy takie iPady, klas, klaspady z materiałami potrzebnymi do zajęć korekcyjno-kompensacyjnych. Nie zdołam teraz tego wszystkiego wymienić, bo jest tego bardzo dużo. Projekt się rozpoczął pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a zakończy się do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego.
Och, to bardzo długo, półtora roku szkolnego chyba, tak?
Więc tak, to jest półtora roku szkolnego.
Mhm.
Dla mnie też ma jeszcze to ogromne znaczenie, że niektórzy rodzice, których nie było stać na to, żeby dzieci mogły mieć dodatkowe zajęcia, a nie mają orzeczeń ani opinii, będą, korzystają z pomocy na przykład naszego logopedy, albo pani pedagog, albo z tych zajęć dydaktyczno-wyrównawczych. I to jest też dla mnie bardzo ważne.
Mhm. Drugą stroną tego projektu, z tego co się orientuję, to jest, są też takie działania integracyjne całej społeczności szkolnej. Więc na pewno macie przewidziane jakieś warsztaty, wycieczki. Co konkretnie, a może już coś udało się zrealizować, a co też przed wami?
Co już nam się udało zrealizować, to między innymi były to warsztaty andrzejkowe. Teraz były między innymi warsztaty mikołajkowe i to były przygotowania do wczorajszych, do wczorajszego wydarzenia, które miało miejsce w naszej szkole. Ale przed nami jeszcze dużo innych i warsztatów, ale też i wyjazdów, bo będą to wycieczki dla dzieci, które biorą udział w projekcie, do fajnych, ciekawych miejsc. Między innymi to będzie Centrum Nauki Kopernik i to będą wycieczki, które będą za darmo, więc myślę sobie, że, że dzieciakom też się to na pewno spodoba.
Z pewnością też to będzie taka e, możliwość uzupełnienia pewnej wiedzy, którą e, dzieci będą dostawały, będą e, mogły powziąć na tych zajęciach wyrównawczych z nauk matematyczno-przyrodniczych.
Dokładnie.
Więc <clears throat> przed wami dużo ciekawych wydarzeń. Natomiast śledząc profil szkoły, wiem, że sporo też się zadziało i zmieniło w, w sferze dbałości o tą fizyczną stronę naszych milusińskich uczniów szkoły podstawowej. No, powstał między innymi gabinet stomatologiczny. Czy dzieci z tego korzystają chętnie, jak często i czy widać już jakąś poprawę?
Tak, było otwarcie również w tym roku gabinetu stomatologicznego. Hmm. Czy ja mogę powiedzieć, czy ja widzę poprawę? No ja tego na razie stwierdzić nie mogę, ale mamy bardzo dużo chętnych uczniów, którzy korzystają z tego gabinetu. Na początku może nie wszyscy rodzice tak byli, byli troszeczkę sceptycznie do tego podchodzili, że może tam nie będzie leczenia, albo dzieci nie będą chciały do tego gabinetu chodzić, ale teraz widzimy, spływa coraz więcej tych oświadczeń i gabinet jest czynny w każdym tygodniu. Są przeglądy dentystyczne, ale też odbywa się normalnie leczenie stomatologiczne. I to jest też ogromne ułatwienie, bo wielu rodziców nie stać na leczenie dzieci prywatnie i czekania w kolejkach do dentysty. U nas jest to piękny, nowoczesny gabinet. Nie słyszałam, żeby jeszcze któreś dziecko bało się pójść na taką wizytę i przeważnie wychodzą zadowoleni, uśmiechnięci, więc to jest na wielki plus dla naszej szkoły.
To jest olbrzymi plus, biorąc pod uwagę, że jak kiedyś wyglądały gabinety stomatologiczne i był, bywało tak, że ludzie, młodzi ludzie nabywali traumę <laughs> i lęk przed dentystą na całe życie.
Tak.
Teraz jesteśmy w zupełnie innej sytuacji. Czy to wygląda w ten sposób, że wszystkie dzieci mają przeglądy zębów, tak?
Wszystkie dzieci, których rodzice wyrazili na to zgodę.
Mhm, mhm. No więc te wielkie ukłony dla szkoły to jest bardzo ważna sprawa, żebyśmy mogli wgryźć się lepiej w wiedzę, którą proponujecie. Pani dyrektor, droga Agnieszko, miałam okazję być na Jasełkach w spektaklu mikołajkowym, który zrobił olbrzymie wrażenie. Oczywiście dzieciaki mają w sobie taki potencjał, że publiczność zawsze żywiołowo reaguje i nawet jeżeli się zdarzą jakieś małe potknięcia, to tylko nas to rozczula i rozbawia i absolutnie nikt tego nie postrzega jako problem. Jak długo przygotowujecie się do tego typu występów, do tego typu wydarzeń i jakie jeszcze działania w zanadrzu przed wami?
Oj, działań mamy naprawdę bardzo dużo, bo mamy bardzo kreatywnych nauczycieli. I wczorajszy występ Trwał niedługo, bo czterdzieści minut, a przygotowania trwały prawie dwa miesiące. I te czterdzieści pięć minut nigdy nie oddadzą tego, ile pracy, kreatywności naprawdę i serca ci nauczyciele oddali. Tak samo to dotyczy uczniów. Wszystkie te przygotowania trwały oczywiście po lekcjach. Trzeba było przygotować wszystkie dekoracje y, uczniów do występów, napisać piosenkę, ułożyć tekst piosenki, więc y, przygotować chór szkolny. To był ogrom, ogrom pracy i szczerze powiem, że ja nie podglądałam, ja tylko widziałam, że nauczyciele coś robią i są tak odpowiedzialni i tak kreatywni, że nie trzeba im mówić, co mają robić. Oni sami przyszli z taką propozycją, że będą to robić. Ja po prostu wczoraj byłam gościem. Ja nic nie sprawdzałam, nic nie oglądałam. Wcześniej chciałam być też tak samo zaskoczona, jak to było w tamtym roku, ale to naprawdę ogrom pracy i wielkie brawa zarówno dla tych nauczycieli, którzy to organizowali, i dla tych, którzy pomagali, może których wczoraj nie wymieniłam, ale na pewno dziś uściskałam i mocno podziękowałam.
Czy może te najważniejsze osoby, te, które były liderami <clears throat> teamów te twórczych, wymienimy na antenie, to będzie chyba też taka super nagroda.
Tak, bardzo bym chciała, bo, bo zasługują na to, żeby też raciążanie usłyszeli, kto tak bardzo też działa na rzecz szkoły. To między innymi pani Aleksandra Wiśniewska i to jest pani, która jest już na emeryturze, a troszeczkę jeszcze u nas pracuje, która ma głowę pełną pomysłów. Pani Joanna Milewska, to jest nauczyciel współorganizujący, pani Dorota Wawrzyniak, pani Ania Drozd, to są panie ze świetlicy szkolnej, pani Izabela Sadowska, pani Aneta Ostulska, pani Edyta Waśniewska. Tutaj nagłośnienie to jak zawsze nasz pan niezawodny Zbyszek Karwowski, przygotowanie sali pan Andrzej Banasiak, więc tych osób było bardzo dużo.
No i jeszcze Ala Miszewska.
Aj, no oczywiście chór, i już bym zapomniała, który robi takie ogromne wrażenie, tak, i pani Alicja Miszewska, no wiadomo, to są ludzie wszyscy, którzy pracują z pasją.
Mhm. Pani dyrektor, koniec roku, no i tak się zdarza, że będzie króciutki tylko powrót do szkoły i od razu siedemnastego stycznia zaczynają się ferie zimowe. Czy szkoła przewiduje jakieś zajęcia feryjne dla dzieci, czy raczej rodzice w tym czasie opiekują się dziećmi i to, to jest ich obowiązek i szkoła nic w tym czasie nie planuje?
W tym roku w czasie ferii w szkole za bardzo nie będzie się działo, więc nie będzie jakichś tam zajęć, dlatego że mamy też zajęcia sportowe z klubu sportowego Błękitni Raciąż i oni w tym czasie będą wchodzić na salę. To pomimo wszystko jednak będzie się działo, bo do, w godzinach dopołudniowych to będą grupy młodsze, a później po południu będą grupy starsze.
No i pewnie wielu z tych sportowców młodych to są uczniowie właśnie waszej szkoły.
To są uczniowie naszej szkoły, więc pomimo tego, że my sami nie organizujemy, no to klub sportowy będzie działał na terenie naszej placówki ze swoimi treningami.
Mhm. Czyli, proszę Państwa, będzie się działo i cały czas się dzieje w Szkole Podstawowej imienia Stanisława Konarskiego w Raciążu. Dzisiaj naszą gościnią była pani dyrektor Agnieszka Jóźwiak. Dziękujemy bardzo za wizytę i przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję bardzo, było mi bardzo miło.
Życzymy powodzenia w realizacji projektu. Życzymy wszystkiego dobrego dla pani i całej społeczności szkolnej.
Dziękuję pięknie.
To była audycja Gość Radia Raciąż.